Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, yy, tak jak obiecałam, nagrywałem Fortnite'a. Yy, jeśli odcinek wam się spodoba, to kliknijcie lajka, yy, łapkę w górę, no i subika, żeby zamienił się w czerwony na szary. Musi się zamienić na szary, to będzie... I może dzwoneczek, jeśli będziecie chcieli słyszeć, kiedy będą filmy. No i zapomniałam wam powiedzieć o tym, że dziękuję wam za to, że tyle zostawiacie ostatnio wyświetleń, że wbijacie te prógi. No, wbiliście nawet y, siedem łapek w górę, a prosiłem o sześć, więc bardzo dziękuję wam za to. Jesteście po prostu najlepsi y, widzowie. No i dlatego nagrywam odcinek bez leczenia, tak jak mówiłem. No to co, zaczynajmy! Dobra widzowie, zaczynamy pierwszą rundę bez leczenia. Coś czuję, że będą dwie rundy, ponieważ no bez leczenia nie jest tak prosto wy- wygrać. Może pojedziemy sobie na jachcik, bo jachcik jest spoko. Spoko loko. No i dziękuję wam oczywiście jeszcze raz za te wyświetlenia. No i mm, jeśli dzisiaj macie próg łapkowy, sześć łapek w górę, jeśli to wbijacie, no to będzie odcinek z Fortnite znowu jakimś challenge'em. Pomyślę, może zrobię challenge tylko snajperki. Napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli challenge y, następny Fortnite, ale tylko ze snajperek. Z leczeniem oczywiście. No napiszcie tak i jak bijecie oczywiście te sześć łapek, no to nagram to. Dobra, lecimy sobie na jachcik. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie... Że na razie nie chcę. Nie... Jak mnie bot walnie dużo H P. A czekaj, ja nie mogę... Ja nie mogę ten... Kewa mieć. O Boże. To będzie bardzo trudne. Muszę użyć tego, bo tylko to jedynie mam. Nie, to mnie walnie. Dobra, ja muszę tak ostrożnie, no bo... Jak ja dostanę lekko, no to ja już dedam, tak kaput. Nicht. A wtedy... Już nie jestem tutaj, jestem w lobby. Czyli moim codziennym miejscu w Fortnite. Co? Dobra, otwieramy tą skrzyneczkę. I mamy rakietę, wieżyczkę. Okej. Kolejne rzeczy.
Bez leczenia, ale no w sumie czy mam tak zrobić? Bo nie wiem, czy to jest, czy ja mogę tak zrobić, bo bez leczenia, czyli... Dobra, już nie będę taki. Muszę tak. Mm. Nie będę oszukiwać, bo nie wiem, czy to mogę robić, czy nie. Zależy, jak to wy tam mówicie. Muszę bardzo ostrożny być. Jak kogoś spotkam, to nie może mnie trafić. A jak mnie trafi i będę miał je- dziesięć życia, no to, to, to ja nie mam szans w ogóle na przeżycie. To bym musiał być jakimś e, pro playerem w tą grę, a nie jestem. I nigdy nie będę. Co? No tak będzie, tak będzie, zobaczycie. Zobaczycie, że ja zaraz zginę. Spotkam pierwszego typa, to zginę. Tak będzie. Oho. trzydzieści cztery? Dobra, nie dostałam życia, nie dostałam H P. Wiem, że wieżyczką to tak trochę se ułatwiam, no ale no muszę, no ten challenge nie jest prosty. Boże, jak ja dawno w ekwipunku nie miałam leczenia. Ja zawsze mam leczenie. W grze Fortnite to ja mam zawsze leczenie, a teraz to ja nie mam. Jest trochę dziwnie, mam całe, pe mam pełne E Q. Przyda się jakaś snajperka. Bo to będzie trochę ciężko bez snajperki jeszcze. Najgorzej będzie na daleko, no bo na daleko wtedy ci, co mają dobrego aima. Nie. Boże, co ja robię tym samochodem? Ja jestem jakiś, kurde, Spidermanem. Ten samochód to Spiderman. Tu ktoś jest. O kurde. O! Teraz dwóch. Aha. Dobra, no widzowie. To było szybkie. Wiecie co, widzowie, ja chyba muszę, żeby coś chociaż ograć, to muszę mieć kewa, czyli po prostu zrobię tak, że... Co?
Nie pytam, dobra, nieważne. Dobra, widzowie, to jest druga runda. Yy, nie wiem, czy ten challenge się uda. Bo to jest najtrudniejszy challenge i tak jak mówię, zrobię po prostu, że na początku mogę się uleczyć, a później nie, no bo nie ma szans jakby tego zrobić tylko na leczeniu. Wystarczy dwa hity i z pompy dobre i wtedy giniesz, no albo jeden hit nawet. Zależy jak walniesz z pompy, z jakiej pompy. No to jest po prostu trudne. Albo nie, dobra. To będzie trudne. Dobra. O Boże, lecą tu typy. Czemu ja tu poleciałam? Nawet ja nie wiedziałam, że tu... Dobra, polecę tutaj. Po prostu, bo... Naprawdę? Kolego, no. No ja uciekam po prostu stąd, tutaj. Nie możemy trafić. I nie trafił. Dobra. O, epicka pompa. No, weź to. A, apteczka. O, tak jak mówiłem, to nie, ale uleczyć się mogę. Na początku tylko. Później jak już dostanę, to tam nieważne. Ale tylko na początku mogę. O, no już na przykład bym... Już teraz nie mogę się leczyć. Leczenia nie biorę. Mm, nie wiem, czy mi coś da, ale... Czy ja zbiorę? Nie, ja tego nie biorę. Potrzebuję jakiejś snajpy, bo... To nie jest film, że... Nie no, ja, ja z przyzwyczajenia leczenie biorę, to jest po prostu... Automatic. Tajne służby. Nie, nie lubię tego karabina. Dobra. O, jest. Dobra, tu jest typa, nie zapominajmy. Którego muszę pokonać. Na pewno był typa.
Bo miał skrzynkę. Ej, no ja widziałam tu typa. Nawet na moim odcinku. Nawet na moim odcinku widać typa. Tutaj teraz. Co jest? No był tu. Może on tu gdzieś kampi. Nie wiem. Mm, po prostu nie pytam. Yy, dobra. Chyba mi to nie da praw autorskich. Mam nadzieję. Głupie radio w Fortnite. Dobra. Mm. Gdzie możemy polecieć? Nie wiem, polecę tutaj. W sumie pojadę, co ja gadam. Dobra. Typo. Dobra. Przejechany. trzydzieści sześć, czternaście. Dobra, nie zadał mi H P. Dobra, jest git, bardzo dobrze, bardzo dobrze, dobrze, dobrze jest. Po prostu zarąbiście. Że nie zadał mi H P oczywiście. Tam doszedł mój samochód. Niemożliwe. Na pewno nie mój samochód. Mm. Stąd by tak daleko nie doleciał i to idealnie prosto na, na te, na tory. Zapomniałam takiego słowa, co mi się dzieje. Mm, ktoś wziął... Ty, Oskarka nic nikt nie wziął. To może sobie wezmę, tylko jak on mnie uderzy, ty. Bo Oskar umiał bić. Jezu, jakiego ja mam zeza? dwadzieścia dziewięć? Dead. Był tylko jeden tutaj. Mhm, był tylko jeden. Strzelają się. Nie powinienem tam lecieć, ale w sumie... Ej, dobra, to może zniszczyć osłonę. I mi pomóc wygrać. Ale jednak wezmę to. Dobra.
Czekam, aż go bardziej zniszczy. Boże! Aha. Ja od tego bota zaraz zginę. Już prędzej mnie ten bot zabije. Jednak nie zabił. Ty, ale widzowie, to medalion, to on mnie... On mnie leczy, ja muszę... Ale... W sumie... Nie no, widzowie, bez leczenia, ale w sumie medalion... Dobra, wyrzucam medalion, już widzowie, niech będzie. Niech będzie już tak. No nie. Boże, to jest najgorszy ból. Nie mogę wziąć medalionu, no. Na taki celownik i na taki, dobra. I w sumie? I to jest mądre, bo no, zniknę i będę czekał. Będę czekał na kogoś. Tu przyjdzie, to się schowam i go zabiję.
Mm, dobra, trzydzieści dwa H P. W sumie ba-, razem to siedemdziesiąt dwa, ale no... Tak to można powiedzieć, że trzydzieści dwa H P. Mam taki dobry lot. Ale nie mogę medalionu, no nie mogę, no bo to leczy. Dobra, stąd idę jednak. Dam komuś medaliona, będę taki miły. Jestem miłym człowiekiem, widzicie widzowie? Jak jestem miły? Mhm. Bardzo fajnie. Nie byłoby tak fajnie, gdyby medalion do mnie szedł. Nie, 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 nie. No wychodź z tego! trzydzieści H P! trzydzieści! Nie, ja stąd idę, ja. To by mnie wieżyczka mogła szansę zabić. Typy? <laughs> No nie wiem. Akurat tam idę. No w sumie może ze snajperki z daleka, bo tak z bliska, no to wiecie, to ja mówię bye bye. Po prostu, nie? Ja, I speak English very well. Ja, good, good. Kolego, nie w krzaczki. On tam kampi w krzakach. Ja mówię, ja to sprawdzę. Dobra. Jestem trochę cicho, bo chcę się skupić. Mam trzydzieści H P tylko. Czuję się, jakbym był dopiero odrodzony, taki już wiecie, jak gracie duosy, to po prostu się odradzacie i macie trzydzieści H P od przyjaciela jakby, nie? To ja się czuję tak samo. A podzie... Nie. Kolego. Kolego.
Drugi kolego. Dobra, siedem fragów. Bez leczenia, no tylko na początku, no to mogłem. O, drzewo, ale... Czy ktoś do mnie strzelił? Da się kur... Da się zepsute drzewo, poczekajcie. Nie. Drzewo ma trzysta H P. O, już prawie zepsute. Mogę je... Oho! To ja gram w Fortnite to tyle, a nawet o tym nie wiedziałem. No dobra. Okej. Taki Guinness wysokości, nie? To by było takie, no słabe bym powiedział. Nie chcę dostać. Ło! On mnie nie zauważy. Ty mnie nie widziają. Jestem w bardzo złej pozycji. Ktoś do mnie strzelał. Jestem pod mostem. On jest na moście. Może nie mość, nie, nie akurat na moście, tylko obok mostu. Jestem na takiego małego hitka. Dosłownie, jestem na każdego hita. Ja nie wiem, jak ja jeszcze żyję, jak ja zabijam ludzi. Oho, tam się boksy kręcą. Ten kamuflaż mi pomaga, bo dzięki temu jakby dycham. Żyję. Dzięki temu. Inaczej bym stąd tak kaput, niść. Bym tak właśnie był, jak, jak na poprzedniej rundzie. Oho. Do strefkos. Bambanieros. Tam się medaliony biją, no to... Nie trafię go i nie strzelam w sumie do niego, bo... Oho, zginął. O nie, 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 to na pewno on. Ja stąd idę, bo pójdzie na mnie. No, tak jak sądziłem. Idzie na mnie. Chyba.
Nie jestem tego pewien. Nie, nie! O Boże. Okej, top pięć. Jak ja bym zginął, jak ja zginę. Obok tego top pięć, no chociaż top trzy dajcie mi. Top trzy to będę ucieszony. Mm. trzy, jeden hit. O, no i mam pięćset jeden. Stało tam, nie, idealnie, dobra. Dobra, z nikim się nie mogę bić. Po prostu życie, moda na sukces. O, fuck. Idzie typo! O nie, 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 kolego. Celuję do kogoś. O kurde, nie, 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 nie. Nie idź tu, proszę, nie idź do mnie. Nie, medalionu. Słuchaj, jesteśmy kolegami, zabił go, oho. To już nic mi nie pozostaje. Jak go zabić? Ale nie wiem jak. O kurde! Ja pierdzielę! Oh my god! <laughs> Co to było? O, dzień dobry. Jezus, ile medalionów, chłop. Chłop kiedyś w ogóle... Nie no, chłopie, teraz to... Tylko trzy medaliony, dobra. Pozwólcie mi te trzy medaliony wziąć, naprawdę. W sumie tyle medalionów. Dobra, nie medaliony to nie medaliony. Będę taki hojny dla was. Widzicie, ja, jaki ja jestem raz uczciwy w tej sprawie, tylko się uleczyłem. Musiałem. Ale za to oddałam medaliony wszystkie. Sam, sam z dwoma typami. Niestety te medaliony mnie uleczyły, no ale... No już trudno się mówi, tak? Mówi się trudno i płynie się dalej. Gdzie są te typy? Jak zginę, to zginę. A jak wygram, to wygram.
O kurde, ja mam zeza, przez to ją nie zabijam. Kolego! Nie no! Chłopie! No tego się nie spodziewałem, tego czegoś w tym odcinku, że jakby w tym... Ja tego nie rozumiem. Mm, ale no oczywiście nie spodziewałem się, że królewskie zwycięstwo. No, to naprawdę. Wiem, że trochę się tam uleczyłem. Na początku chciałem, a tamten drugi medalion to było... Niestety, no, uleczyło mnie, ale... Można zaliczyć, bo leczenia nie miałam w ogóle. Napiszcie, czy to zaliczacie, czy nie. No i widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie subika, lajka w górę z dzwoneczkiem. Jeśli, no, co mogę jeszcze powiedzieć, no. Jutro na odcinku, bo jutro jest odcinek. Yy, przypominam, dorobię daily właśnie do końca ferii. No więc, pa, pa. Elo.